Everything okay with you guys?
Yes, this must be the entrance to the temple. How long do you think it'll take to repair the engine?
Oh, it's more complicated than it seemed. You shouldn't wait for me.
Ooh, how exciting! A sunken temple full of danger and adventure, a lost artifact, and we are the valiant treasure hunters hot on the trail.
Listen, Wilbur, you did really well in Seastone, but this is different. Things could get really dangerous here. I prefer if you stayed out of this.
But...
I'll call you if I need you, okay? He's gonna hate me for that. But I'd rather have an insulted gnome to deal with than a dead one.
Witam Was, moi drodzy, serdecznie w trzecim już rozdziale The Book of Unwritten Tales, czyli w Zatopionej Świątyni. Poprzedni rozdział był bardzo długi, ten natomiast będzie nieco krótszy, ale pewna nowość, będziemy mieli do dyspozycji aż trzech bohaterów, naszą elfkę Iwo, Wilbura oraz tego, który tam został na górze, bo się boi i nie chce mu się pracować, czyli kapitana Nate'a. Teraz mamy do dyspozycji tylko elfkę. Rozejrzyjmy się tutaj, bo na razie drzwi chyba są zamknięte do tej jaskini. Sprawdźmy to.
This must be the entrance to the temple. In the past, it must have been a side entrance or something. The actual temple with the main entrance was sunk into the ocean. I hope the connection to it's still intact behind this door.
Czyli jest to jakieś wejście zastępcze prawdopodobnie, bo główne wejście zatonęło. Jakieś wnęki, bo trzeba znaleźć jakiś sposób na otwarcie tych wrót. Być może jest tu jakiś mechanizm. Widzimy wiele symboli na tych wrotach dookoła nich.
Four little alcoves positioned around the entrance. There are strange symbols under each alcove which I can't read. Under those are words in the old language. Creature of the earth is how I translate this one here.
Lingwistka stworzenia ziemi w tej wnęce.
This is the alcove for the creature of air.
Tutaj stworzenia powietrza.
Creature of fire is written under this alcove.
Stworzenie ognia
This alcove has creature of water written on it.
i stworzenie wody. Zanosi się na jakąś trudniejszą łamigłówkę, może łamigłówkę logiczną, bo trzeba dopasować odpowiednie stworzenia do wnęk, czyli najprawdopodobniej odpowiednie przedmioty z ekwipunku. Jest niestety trochę zbyt łatwo. Można to było bardziej skomplikować, no ale to zobaczymy.
A snapped branch, presumably from one of the trees up there. Strange vegetation here. Normally these sorts of plants and trees are more likely to be found in the south.
Gałąź możemy zabrać.
I co tu jeszcze jest ciekawego? Wiadro wypełnione wodą. <laughs> Skąd się przed bramą świątyni znalazło wiadro wypełnione wodą? No, chyba dawno nikt tutaj nie przebywał, przynajmniej takie mam wrażenie.
Captain Bonnet can get water up from the sea with a bucket whilst the airship's still in flight. But I don't have a clue what he does with it after that. He certainly doesn't wash with it.
<laughs> Nie myję się. Tak, swoją drogą bardzo tu ładnie. Ta zieleń się w fajny sposób układa na tej nawierzchni. W takie wzorki fajne. No i to też jest dobre miejsce na spędzenie wakacji czy urlopu, bo widać, że jest tu ciepło, jest woda, jest zieleń, czyli wszystko, czego nam potrzeba, by się jakoś zetknąć z przyrodą i by się tutaj dobrze czuć. Tak, mamy gałąź i wiadro wody. Tu jest sucha ziemia,
One of the paving stones is broken. You can see the earth under it.
może spróbujemy ją zmiękczyć, nie wiem, co wy na to.
The earth is sucking the water up like a sponge. Something's moving in the earth.
W ziemi coś się rusza.
There are worms. The water's enticed them up. I'll take a few before they disappear again.
Robaki były w ziemi, więc są stworzeniami ziemi. Tak dość zabawnie wyglądają, jak sztuczne. Czyż to nie są sztuczne robaki? Nie wiem. Teraz może zawołajmy na górę do kapitana Nate'a.
Captain Bonnet?
Hmm?
Are you quite sure that you're repairing that airship?
Sure. Why wouldn't I be?
It's raining breadcrumbs. Don't tell me that we took that detour yesterday solely to get your bread rolls.
What are you implying?
So it was just incompetence. I thought as much. Did you intend to throw the jar at my head? Hello?
Tak, widać, że ładnie naprawia statek. W dość oryginalny sposób. Chyba tam się pożywiał i rzucił nam szklany słoik. Coś w nim pewnie było.
A little glass jar with a lid. There are still traces of jam left in it.
A, resztki drzemu. Czyli bułki mu się skończyły, drzem mu niepotrzebny. <laughs> No nic, tutaj są jeszcze jakieś ości rybie.
How did that fish get here? Maybe a seabird left it.
Or it was a flying fish.
<laughs> Right.
They do exist. Grandad's squadron was called the Flying Hellfish.
Początek trzeciego rozdziału i w ogóle cały trzeci rozdział to jest taki sympatyczny moment.
I'll just take one bone. You never know when a small, sharp, curved thing might come in handy.
Dlatego, że właśnie mamy do dyspozycji całą naszą trójkę bohaterów i jeszcze ćwirćwirka. No i uwydatniają się tutaj różnice w tych ich charakterach. Fajnie się ze sobą przekomarzają, dyskutują. No i właśnie teraz najbardziej widać, że to są takie żywe postacie, postacie z charakterem, z własną osobowością. Nie są to papierowe i jednowymiarowe postacie, to pewne. I to jest bardzo fajne. Porozmawiajmy z Wilburem.
I can manage perfectly well on my own, and if I need gnome help, then I know where he's sulking.
Tak, wiemy, gdzie się dąsa. Iwo odsunęła Wilbura od akcji, żeby sobie krzywdy przypadkiem nie zrobił, ale ćwirćwirek może chętny do pomocy będzie. Choć to też taki delikatny ptak. No ale on potrafi latać w przeciwieństwie do Wilbura.
Hello, Cheep Cheep. There are four little alcoves by the entrance, and Creature of the Air is written under one of them. Well, I just wondered if you could perhaps go into the alcove for a bit. Oh, get out of here, it's not a trap. Female intuition. Oh, well, I'll fill the other alcoves first, and then we can talk again, okay?
Tak, ćwirćwirek mógłby być teoretycznie stworzeniem powietrza, bo przecież lata, no. Co innego niż ptak tu bardziej pasuje. A może nasz kolega mógłby się do czegoś przydać?
Can't you help me somehow? I don't know either. Fly reconnaissance missions, find another entrance to the temple, push Captain Bonnet off the ship.
Why is the bird allowed to help when I'm not?
Cheep Cheep can look after himself.
So can I? I am a certified mage.
Really? Then why don't you magic the door open for us?
Wilbur mógłby co najwyżej zmienić tę bramę w owce. Myślę, że to by mu się udało, ale nie wiem, czy przez owce nasi bohaterowie by przeszli.
See you, Cheep Cheep.
Tutaj zwracam waszą uwagę na miód, dookoła którego latają pszczoły. Spróbujemy nabrać go do słoika.
I'm supposed to reach into the bee's nest and steal the honey while the bees are still in the nest. Forget it. I'm supposed to reach into the bee's nest and steal the honey while the bees are still in the nest. Forget it.
Czyli boi się pszczół nasza Iwo. Teraz sobie czytam Dzikie Białko Chmielewskie i dowiedziałem się stamtąd, że stonkami żywią się bażanty, a może pszczołami żywi się ćwierćwirek, chociaż w sumie pszczoły są pożyteczne i jest ich coraz mniej. Światu grozi zagłada właśnie ze względu na brak, na coraz mniejszą ilość pszczół, więc może lepiej ich stąd trwale nie usuwać. No ale poradźmy się ćwierćwirka, może chociaż zdoła odwrócić uwagę pszczół.
Hello, Cheep Cheep. Maybe you could help me to get at the honey in the bee's nest. Perhaps you could distract them. You can fly so much better than them.
I teraz szybko nabierzmy miodu do słoika.
Quick, while Cheep Cheep's distracting the bees. There isn't much honey in the glass and it's covered in bits of honeycomb, but there's enough for a sandwich.
Wyglądało bardziej na to, że to pszczoły żywią się ćwierćwirkiem, a nie odwrotnie. Na szczęście im uciekł. Uciekł. Przez K. Mamy już miód. Mamy już robaki. Brakuje nam jeszcze ryb. Ryby to stworzenia wodne.
The sea swallowed the temple and the artifact of divine fate. If everything goes well, we'll claim it back again today. The sea swallowed the temple and the artifact of divine fate.
Dobra, nie chcę słuchać tego komentarza. Wypadałoby w jakiś sposób ryby złowić. O, zabierzmy tę linę, która
Human ropes are so primitive. They get dirty, they rot, and they break.
brudzi się, butwieje, pęka, ale najważniejsze, że zwisa <laughs> i że posłuży nam jako część wędki.
I've tied the fishbone to the end of the string.
Przywiązaliśmy oś do końca ryby, ale to nie wszystko. Teraz linkę... Nie, oś do końca ryby nie przywiązaliśmy. Oś przywiązaliśmy do końca linki. I teraz przywiążemy linę do kija.
I've tied the rope to the stick, and at the end of the rope the fishbone acts as a hook. Just missing the bait now.
A już wiadomo, co może być przynętą. Robaki, a przynajmniej jeden z nich, bo szkoda marnować wszystkie robaki.
That gives me a fully functional fishing rod.
Więc do dzieła! Jedna z bardziej zabawnych moim zdaniem scen.
Hey, Wilbur, Could you give me a hand?
Of course.
Can you catch a fish for me?
I never fished before. I'm from the mountains.
It's very simple and completely safe. Come here.
A czy w górskich potokach ryby nie pływają?
And now?
Now you cast the line and wait for a fish to bite.
I should...
Just throw it in. What the?
<laughs> Bardzo oryginalny sposób na łowienie ryb.
How do you know if the fish has bitten?
Oh,
One's bit!
that's great.
And now, what next?
You go and stand next to Cheep Cheep again. I'll call you if I need any more help.
Okay.
I'll put the fish into the bucket. At least it'll have a bit of water in there.
Proszę, proszę, więc Wilbur się jednak na coś przydał, a ty nie chciałaś korzystać z jego pomocy. W tak oryginalny sposób zdobył rybę, że swoją drogą muszę nauczyć się łowić ryby, bo sposób niezwykle ciekawy. No i chciałbym spróbować, może też wzięłaby ryba złowiona właśnie tak przeze mnie. Bo przyznam szczerze, że w życiu ryb jeszcze nie łowiłem. Dobra, mamy więc już rybę w wiadrze, mamy robaki, mamy ćwierćwirka i pozostają nam jeszcze stworzenia powietrza, które znajdują się tam po lewej stronie ekranu. O, tutaj są to ogniste chochliki.
Those are fire fairies. They're very rare.
A, stworzenia ognia, przepraszam.
I haven't seen any for 200 years.
Może spróbujmy je zwabić miodem.
The fire fairies are cautious. They're keeping away from me.
Ogniste chochliki boją się jednak Iwo. A tak dobrze jej z oczu patrzy. Dziwne.
This could work. The intellectual capacities of fairies are completely overrated. Come on, come on, lovely honey. I've got you.
Tak dobrze jej z oczu patrzy, bo to jest... Iwo jest taką dobrotliwą istotą, której łatwo można zaufać, powierzyć swoje życie nawet. No ale ona jest mądra, rozważna, no i zawsze wie, co w danym momencie należy zrobić. Z kolei Wilbur też jest taki dobroduszny, no wręcz, wręcz uroczy, ale nieco lekkomyślny i momentami zbyt optymistycznie podchodzi do życia. Natomiast Nate jest takim lekkoduchem, którego jeszcze nie poznaliśmy. No ale już z tej strony możemy go postrzegać w ten właśnie sposób. Jako takiego lekkoducha, trochę leniwego, no, który się lubi przechwalać, ale Raczej w działaniu nie jest najlepszy, najbardziej skuteczny. No ale zobaczymy, być może i Nate pokaże jakieś swoje bardziej pozytywne oblicze. No, pora więc kompletować te stworzenia wody, powietrza, ziemi i ognia. Ognisty chochlik. Właśnie, i to jest to, co mówiłem, że no, ta zagadka została uproszczona. Powinna być możliwość, moim zdaniem, włożenia w każdą z wnęk danego stworzenia, czyli w tym wypadku ogniste chochliki moglibyśmy w dowolną wnękę włożyć. Niestety możemy to zrobić tylko z jedną wnęką, z właściwą, więc no, w żaden sposób nie można tego nazwać łamigłówką logiczną czy trudną zagadką. Jest to oczywista oczywistość.
I think one could call this little beastie a creature of fire.
I to jest moja taka delikatna uwaga, delikatny zarzut w stronę twórców, że w kilku momentach, w kilku miejscach w grze mogli trochę docisnąć ten poziom trudności, skomplikować nieco rozgrywkę. Trochę szkoda, trochę żałuję, że tak się nie stało.
I'll place several creatures of the earth into the alcove.
Teraz stworzenia wody.
There's no doubt that the fish is a creature of water.
Otóż to, pozostał nam ćwir-ćwirek, jeśli się oczywiście zgodzi zostać stworzeniem powietrza.
Hello, Cheep Cheep. You are the only thing missing. A creature of the air. Now come on, please, just sit in the alcove. There you are. No trap. However, the door isn't opening either. Perhaps one has to... Cheep! Hello? Cheep, Cheep! Thank the gods you're okay. It can't have been that bad. Oh, very well, but not the whole lot in one go. See you, Cheep Cheep.
Powiedziałem przed paroma chwilami, że Iwo można nawet powierzyć swoje życie. No i ćwir-ćwirek to swoje życie jej powierzył. No i jak się okazało, sporo jednak zaryzykował, bo mogło się to dla niego skończyć tragicznie. Na szczęście drzwi się otworzyły i możemy wkroczyć wreszcie do świątyni. Czy znajdziemy tam artefakt? To się okaże. W każdym razie ruszamy.
You want to come?
Of course.
Okay, but keep behind me and don't touch anything. And what about Mr. Professional Treasure Hunter? Are you coming?
Well, there are still a few things to do on the ship here.
Really? Would you rather wait out here then and warn us if the Shades or that adorable bounty hunter appear?
On the other hand, you'd be completely stuck in that temple without me. And don't touch anything. If you see a precious stone anywhere, call me. It could be a trap.
If you're such an expert, shouldn't you be going ahead?
Not all traps can be seen in time. The expedition leader needs to keep safe.
Wilbur, stay well away from him if you value your life.
What? This temple is ancient. What could happen to you here? Shouldn't something unexpected happen now?
Enough messing around. We've got a job to do. Come on and stick close together.
Yeah, as close as possible, baby. Oh, damn!
Oh, great. Stay calm. I'll think of something.
Tak, to też było takie delikatne naśmiewanie się ze schematów. To, co powiedział kapitan Nate, w tej chwili powinno się coś stać, bo tak zwykle bywa. No i stało się tyle, że parę chwil później. No i też dowiedzieliśmy się, że Nate ma ciekawe poczucie humoru. Niby zgrywa odważniaka, że jeśli jakiś drogocenny kamień czy znalezisko odnajdziecie, to mnie zawołajcie, bo to może być pułapka. Oczywiście zawołajcie mnie, to będę mógł sobie to wziąć. I będę miał jakieś skarby, jakiś łup zyskam. Natomiast wyjdźcie przodem, bo dowódca wyprawy musi być bezpieczny. Ale stało się. W przepaść spadli Wilbur i Nate, ale żyją. Mimo że wypadli za burtę. I Iwo, która jakoś się tutaj ostała na tym górnym poziomie. Teraz mamy właśnie tę fajną sytuację, że możemy się przełączać między bohaterami, czyli kierować dowolnym z nich. Na razie nie ma sensu właściwie przełączać się na Nate'a czy na Wilbura, bo Iwo jest tu gwiazdą numer 1 i ona znajdzie ratunek dla tych pozostałych postaci.
Four stone rings with symbols on them, one above the other. They look like they could be turned.
Tutaj zdarzają się takie delikatne problemy graficzne, miga obraz, od czasu do czasu jakieś, nie wiem, przebłyski takie się przytrafiają. Nie wiem, czy to będzie widać na let's playu, mam nadzieję, że nie.
Looks like it goes further into the temple there. I Should be very careful.
W każdym razie nie przeszkadza to jakoś bardzo, tylko od czasu do czasu na ułamek sekundy się to zdarza. Poszukiwacz przygód, któremu się nie poszczęściło. No, niewątpliwie akurat nazwa tego w cudzysłowie elementu interaktywnego jest bardzo fajna.
This adventurer's had it. Doesn't look like his machete helped him much.
Ale może nam się ta maczeta przyda, skoro jemu raczej żadnej korzyści nie przyniosła. Tu na górze jest coś ciekawego na występie skalnym. Ale co to takiego jest?
There's something glittering on the other side up there. I can't see what it is and I can't get close to it.
Właściwie dwie ciekawe rzeczy. Coś błyszczącego, czyli jakiś kryształ i tabliczka. A tu?
This door has no handle, no knob and no lock. Just this crystal.
No nic, jeszcze na chwilę wyjdziemy z tej świątyni. Maczetą możemy teraz przeciąć korzenie. No właściwie to przecięliśmy tę linę. No, to jest korzeń, niech będzie. I dzięki temu możemy przeskoczyć na drugą stronę tej przepaści. I zobaczymy, co zostało po naszych stworzeniach ognia, wody i ziemi, bo wiemy, że po ćwierćwirku został ćwierćwirek, na szczęście ocalał.
The alcoves have opened again. The worms, the fish and the fairy have disappeared.
No to raczej zła wiadomość, ale...
The glass jar has remained in the alcove. I'll take that with me. The fish has disappeared along with the water, but the bucket still looks okay.
Czyli mamy wiadro i słoik. No ale... Tak, jeśli chcemy coś podać, bo możemy to zrobić Nate'owi i Wilburowi, to musimy to przemyśleć, bo co im po wiadrze, co im po słoiku, co im po wędce. Więc trzeba teraz trochę pokombinować. Tak, może jeszcze wam pokażę, dlaczego nie chciałem, żeby przełączyć się teraz na Wilbura ani Nate'a.
My first sunken temple, and the first thing I do is run into a trap. This is so cool.
Właśnie, tu jest ciemno. I nie bardzo wiadomo, co zrobić.
That's some sort of stone slab. I can't move it.
Was bound to happen, and who goes and lands right at the bottom in the mud?
Jak zwykle ty, największy nieudacznik.
Well, I'm hoping it's mud. It's so dark here, I can't see my hand in front of my face.
Właśnie, jest tu ciemno.
As long as it's pitch black, I'd rather stay put. For all I know, I could be standing on top of a slim stone column surrounded By piranhas with clubs.
I nie ma sensu. Nie ma sensu się stąd ruszać, tym bardziej takim tchórzem, który boi się, że go piranie zaatakują w ciemności. Znów trzeba zadziałać naszą elfką, najbardziej przedsiębiorczą, najbardziej rozważną, której można zaufać w największym stopniu. Tak, tu są świecące meduzy, które znamy już z jednego z rozdziałów.
It looks absolutely beautiful. The jelly glowfish are making the water glow with their bioluminescence.
Z pierwszego bodaj.
These jelly glowfish have presumably never seen a bipedal being. They're very trusting.
Świecące meduzy mogą być użyte jako źródło światła, no bo jak sama nazwa wskazuje i zresztą to widać, świecą. Może więc będzie jaśniej Wilburowi czy Nate'owi, jeśli im podamy ten słoik.
If I throw you a glass, could you catch it, Wilbur?
I don't know. I'm not that good at sports.
Throw it to me!
That's a bit too risky. I'll think of something else.
E tam, w wędkarstwie byłeś bardzo dobry.
The jar with the jelly glowfish is in the bucket.
Tak, wkładamy właśnie słoik do wiadra i przywiązujemy go do wędki.
I've tied the bucket to the rope.
No, myślę, że może się tam trochę ruszać ten słoik, żeby się nie stukł, to najważniejsze. No ale zaryzykujemy i spuścimy na linię na wędce. Spuścimy wędką Wilburowi meduzę świecącą.
Hey, Wilbur, I'm sending a jelly glowfish down to you.
Tadam!
Thanks. Hey, there's symbols on this door.
What do they look like?
Something that looks like a snail with a long neck, a fish without a head, a sort of branch, and a star.
Well, that's all well and good, but could you throw the light down to me now? I can't see my hand in front of my face down here.
Sorry. Sorry. What do you see?
A passage. No idea where it leads. Out of this hole, I hope.
Tak, nastała jasność, więc możemy już spokojnie przełączać się na Wilbura i na Nate'a. Ale istotne też było to, co widział już Wilbur, czyli te symbole, o których powiedział: ryba, ślimak, gwiazda i chyba gałąź. Swoją drogą jeszcze w temacie meduzy świecącej, bo jedna z użytkowniczek, która oglądała film, serdecznie oglądała Przynajmniej kilka lub jeden odcinek tej serii. Znalazła nawiązanie. Powiedziała, że świecące meduzy są nawiązaniem, być może nawiązaniem do jakiejś książki. Tytułu w tej chwili nie pamiętam. Niestety tej książki nie czytałem. Jeśli ktoś być może mógłby to potwierdzić, to zapraszam do komentowania.